Case IH Farmall 110C. Czynności serwisowe, które robimy każdego dnia. Po lewej stronie zbiornik olej napędowy, tam jest 130 litrów, zbiornik na płyn AdBlue, około 13 litrów. Z przodu mamy chłodnica oleju, chłodnica od klimatyzacji, chłodnica silnika, tak samo filtr powietrza. Otwieramy sobie tutaj tą przednią pokrywę. Ostrożnie go wyjmujemy z pokrywy. Możemy go najpierw wystukać gdzieś na twardym, powiedzmy, gruncie, czy tak jak tu mamy obciążniki. Jeżeli mamy sprężarkę, gdzieś łatwy pistolet pod ręką, możemy go przedmuchać. U góry również mamy katalizator oczyszczania spalin. Jest on zupełnie bezobsługowy. Jeszcze jeden element, mamy wlew oleju i miarkę silnika. Możemy sobie spojrzeć na stan oleju. Jeżeli chodzi o olej hydrauliczny, możemy podejrzeć, jak ten olej wygląda. Jest on tutaj z prawej strony i jeżeli jest w połowie, gdzieś tam między zieloną a czerwoną linią, to znaczy, że jest idealnie w normie. Kolejną czynnością, o której powinniśmy pamiętać, jest również przesmarowanie kalamitek. Są oznaczone czerwonym takim punkcikiem, uszczelką i wtedy podchodzimy z towotnicą na przykładzie tutaj osi przedniej, tak? Jedna kalamitka jest pod spodem i z lewej i z prawej strony, jedna tutaj jest z przodu na górze i druga z tyłu.